Dyskusje naukowe, nowości medyczne, integracja środowiska medycznego oraz przede wszystkim wymiana zdań. Za nami pierwsze Kaszubskie Dni Chirurgiczne, które odbyły się w niezwykle klimatycznym Kozim Grodzie w Pomlewie. Hasło wydarzenia to powikłanie, to nie zawsze porażka, ciekawe przypadki, a zaproszeni goście przedstawili swoje doświadczenia związane z przebiegiem diagnostycznym oraz zaprezentowali wyzwania, z którymi zmagają się na co dzień. Konferencję zorganizowali wspólnie Towarzystwo Chirurgów Polskich, oddziały gdański, bydgosko-toruński, warmińsko-mazurski i białostocki, Szpital w Kościerzynie oraz AsteriaMed, wydawnictwo.
Czemu służą konferencje? Konferencje służą wymianie doświadczeń. Doświadczenia są ważne, bo technologia medyczna, wiedza medyczna cały czas się rozwija, pogłębia i takie zaproszenie na taką konferencję wielu znamienitych gości ma służyć czemu? Żebyśmy się dzielili wiedzą.
Dzięki uprzejmości moich przyjaciół, kolegów, chirurgów z całej Polski mamy okazję się tutaj spotkać i powymieniać różnymi poglądami na temat różnych trudnych przypadków medycznych. Pracujemy dużo, ale elementem tej pracy jest również szkolenie się, wymiana doświadczeń.
W pierwszych kaszubskich dniach chirurgicznych wzięli udział specjaliści z całej Polski. Podczas dwudniowych obrad przedstawiono najnowsze spostrzeżenia związane między innymi z chirurgią trzustki i dróg żółciowych, chirurgią kolorektalną, bariatryczną i górnego odcinka przewodu pokarmowego, endokrynologiczną czy kwestiami związanymi z ostrym dyżurem.
Wydaje mi się niezwykle fascynujący w chirurgii jelita grubego, jak nisko możemy zrobić zespolenie w chirurgii odbytnicy. Czy centymetr powyżej zwieraczy to jest ok, a może to jest za nisko, a może możemy jeszcze niżej się posunąć, a jaką techniką, czy robotem, czy technikami transanalnymi. Także tych aspektów jest niezwykle dużo.
To jest bardzo trudny temat i temat egzotyczny bardzo. Na całe szczęście Pomorze dysponuje bardzo dobrym ośrodkiem chirurgii trzustki. To jest chirurgia, która ma więcej problemów, niepowodzeń i wyzwań niż rzeczywistych sukcesów. To pozwala chirurgom zapoznać się z tym spektrum problemów, z którym nam się przychodzi mierzyć na co dzień.
Niezwykle ważnym punktem była sesja pielęgniarska, podczas której przedstawiono aktualne problemy, w tym te związane z systemem opieki medycznej. Ważnym elementem było również zaprezentowanie praktycznych porad z codziennych sytuacji, z którymi zmaga się większość pielęgniarek.
Rozmawianie o nowych technologiach, o tym, w jaki sposób realizować świadczenia medyczne, ale również jak dbać o siebie, żeby jakość świadczeń medycznych była na właściwym poziomie, jest niezwykle istotne. Każda z pielęgniarek ma obowiązek rozwoju zawodowego i tworzenie tego typu konferencji, gdzie mogą one wymienić się doświadczeniami, jest niezwykle istotne.
Pielęgniarki powinny dostrzegać u pacjenta w okresie pooperacyjnym i takim jednym z zagadnień to jest właśnie delirium pooperacyjne. Jak wygląda dzisiaj opieka nad pacjentem, który może mieć delirium, który jest narażony na delirium.
Pierwsze Kaszubskie Dni Chirurgiczne to nie tylko wymiana zdań, ale również integracja lekarzy, która możliwa była między innymi dzięki wspólnemu ognisku. Wydarzeniu towarzyszył również pokaz najnowocześniejszego sprzętu medycznego.